Co tu się dzieje? Tu jesteście. Co wy tu wyprawiacie? Ty. <coughs> A kuleczka mnie nie zauważył chyba i nie poznał. Ale już tutaj czekasz na mnie? Trawkę jesz? <laughs> Kuleczka? Kuleczka, co ty tu robisz? Mam dla ciebie coś dobrego, zaraz ci dam. Ale będziesz zadowolony. Słyszycie te ptaki? Come the greedy, Gaddafi, in a sloppy and not a copy is the only one. Muszę to sięgnąć. Robię pauzę. Nie zjadłem. Kuleczka, no, poproś. Kuleczka. Kuleczka. No. Wela. Patrz, jaki łapczywy kuleczka jest. Kuleczka, spokojnie, bo się udławisz. Grzecznie proszę to jeść. Ale te ptaki tutaj ćwierkają, co? Kuleczka, jaki łapczywy. Ciekawe, czy jeszcze będzie wyjadał z puszki. No już zjadł. Bardzo szybko. Szybciej sobie z tym poradził niż ja dzisiaj na pauzie w pracy. No, kuleczka. No. <laughs> Ale głodomór. Kuleczka, co ty jesteś takim głodomorem? Co? No. Oto głodomór kuleczka. We własnej osobie. We własnej kociej osobie. Chciałem powiedzieć mały kuleczka, ale on wcale nie jest taki mały. Jakby tak na niego spojrzeć, dobrze. Robię pauzę, muszę wytrzeć palca, mam trochę jakiegoś tłustego. No, kuleczka, pokaż się tutaj do kamerki, jaki jesteś piękny. <laughs> Widzisz, jak ci dzisiaj kolega, to znaczy twój przyjaciel przyniósł ci dzisiaj szynuszkę dobrą. Ale kuleczka jest głodomór. Nie chce odpuścić. No i co? Lubisz mnie teraz? Lubisz mnie teraz?
Jeszcze tam wylizuje. Zaraz puszkę połknie. Tą puszkę zostaw. Dobra. Idę go wziąć chociaż z profila. No, kuleczka. Jak tam smakowało ci? Piękny, smakowało ci? Mi tam smakowało dzisiaj to. W miarę. Widzisz, jaka Angelika jest dobra, jak o nas dba? Kupuje nam szynuszkę, a my tylko jemy. Nie? Zostaw już puszeczkę, chodź. Chodź tu na spacerek trochę. Bo za dużo jesz i wyglądasz jak kuleczka. A nikt nie ukradnie roweru, nie bój się. Oto kuleczka. Szczęśliwy kuleczka. Kuleczka na blokach. Patrzcie, jak fajnie idzie. Idę z powrotem i kuleczka idzie za mną. Biegniemy z kuleczką. Ja krokiem dostawnym, a kuleczka standardowo. No, kuleczka, chodź tutaj jeszcze. Pokaż się, jak jesteś fajny. <laughs> Jak przybiega. Jak przybiega do mnie. Ty jesteś fajny i puszysty. No, oblizuje się kuleczka teraz. Puszkę trzeba zabrać. Szkoda, że kuleczki nie możemy zabrać. Chętnie bym go zabrał. Spałbym na nim jak na poduszce. Zamiast poduszki używałbym kuleczki. Patrz, jaki ma ogon puszysty, kuleczka. <laughs> Kuleczka. Ciepło dzisiaj, co? To wyszedłeś. Przez 2 dni ostatnio tego nie było. Ale ci się trafiło, co? Ale masz kumpla, co? Patrzcie! Poluje na ptaki. Kuleczka, zostaw te ptaki. Zostaw te biedne ptaki w spokoju, ty zazdrośniku. Idziemy nagrać te ptaki. Co one tu robią? Chyba jakiś sejmik jest. I cisza. <laughs> Uciekły. Kuleczka idzie. Kuleczka chuligan. Dobra, chuliganie, muszę jechać. Muszę ziemniaczki ugotować. Kaszaneczkę. I pokroić ogóreczki. A ty tutaj nie poluj na ptaki. Patrzcie, jakie skupienie. Jak mu się źrenice jak mu się powiększyły. Przestawił się na, jak to powiedzieć, na tryb mordercy.
No, grzeczny bądź, kuleczka. Nie poluj na te ptaszki. Trzeba mu przynosić trzynóżkę, bo tak to ptaszki będą ginęły tutaj okoliczne. Czaicie? To jest właśnie ofiara Buddy Pięknego. Każe dokarmiać kota, żeby ten nie zabijał ptaków. Prawda, kuleczka? Prawda. Ostatnie ujęcie kuleczki i spierdzielamy. Cyk, malutki kuleczka. <laughs> Jeszcze kilka zdjęć mu zrobię i jadę. Trzymajcie się. West Side.